Dzień dobry. Z uwagi na sytuację spowodowaną koronawirusem, najnowsze wydanie magazynu Gifts Journal Polska po raz pierwszy ukazało się w nowej odsłonie w wersji online. W najnowszym numerze można znaleźć wiele ciekawych artykułów, wywiadów i aktualności z branży. Serdecznie zapraszamy do przeczytania wywiadu z prezesem zarządu firmy GJC International oraz organizatorem targów RemaDays Warsaw Sławomirem Giefingiem, który wypowiada się o sytuacji w branży upominków reklamowych w czasie pandemii. W numerze publikujemy także ciekawy materiał przygotowany przez radcę prawnego Mateusza Wojciechowskiego. W formie poradnika wyjaśnia najczęstsze wątpliwości dotyczące pracy zdalnej, świadczeń postojowych oraz innych porad prawnych, z których warto skorzystać. Z uwagi na szczególną aktywność branży reklamowej w walce z koronawirusem, dużą część wydania Gifts Journal poświęcamy przedstawieniem najróżniejszych działań firm w tym okresie. W wydaniu nie zabraknie oczywiście stałych rubryk, facebookowych aktualności, które tym razem też skupiają się na działaniach wspierających walkę z pandemią. Promocje, które widać, czyli produkty wykorzystywane podczas imprezy plenerowej. Gorąco polecamy również felieton o branży stomatologiczno-ortodontycznej. Najnowsze wydanie magazynu jest także dobrym przykładem na to, że branża reklamowa pomimo trudności związanych z pandemią działa bardzo aktywnie i się nie poddaje. Dowodem na to są nowości i inspirujące produkty prezentowane przez firmy promujące się na łamach magazynu Gifts Journal. Warto podkreślić, że oferta tych firm w tym numerze jest bardzo atrakcyjna. Aby ułatwić Państwu nawigację, reklamy firm zostały podlinkowane. Gorąco zachęcamy do zapoznania się ze spisem reklamodawców w aktualnym numerze. W tym wydaniu także podsumowanie targów RemaDays Warsaw, które odbyły się w lutym tego roku, pozostawiając nas wówczas doskonałymi widokami na następne miesiące. Warto zapoznać się z opiniami samych wystawców, z których wyłania się obiecujący kierunek rozwoju branży, jak i imprezy w kolejnych edycjach. Prezentujemy również materiał podsumowujący tegoroczne targi RemaDays Kijów. Zapraszamy do lektury wywiadu z inspirującym mówcą, zawodowym negocjatorem i przedsiębiorcą oraz głównym prelegentem Rema Kongres 2020 Krzysztofem Sardeckim. Jeszcze raz gorąco zapraszamy do przeczytania magazynu Gifts Journal Polska. Wydanie dostępne na stronie magazynu oraz w opisie filmu. Miłej lektury i do zobaczenia.